Stworzyłem kurs analizy matematycznej. Moim zdaniem jednego z ciekawszych działów właśnie w matematyce, no i przedmiotu, który jest praktycznie na każdych studiach technicznych, na jakichś kierunkach ekonomicznych, no jeżeli chodzi o studia, najpopularniejszy przedmiot matematyczny. Przedmiot, z którym wiele osób ma problemy, nie są za bardzo w stanie go zrozumieć, dlatego tutaj przychodzę ja właśnie z takim kursikiem. Już dobre parę lat temu stworzyłem kilka materiałów z analizy matematycznej, czy to z innych przedmiotów na studiach i teraz po latach mają one setki tysięcy wyświetleń, komentarze są bardzo pozytywne, wiele osób też podbijało do mnie, czy to na mieście, czy to na jakichś juwenaliach, czy innych tego typu eventach, że dzięki mnie poradzili sobie z całkami na studiach, no ale też dostawałem liczne wiadomości, czy będzie więcej materiałów na studia, czy mam gdzieś film z tego, czy mam gdzieś film z tego, no i niestety takich materiałów nie było. Dlatego stwierdziłem, że stworzę ten kurs, żeby każdy, kto będzie podchodził do analizy matematycznej, mógł ją bez problemu zdać i nie musiał opierać się tylko na tych szczątkowych materiałach, które gdzieś tam są przeze mnie stworzone. No i nie będę ukrywał, że jak je oglądałem, to są one bardzo powierzchowne i tłumaczą tylko taką główną ideę całego problemu. I choć faktycznie na pewno pomagają i przekazują jakąś wartość, to nie do końca dają ci one wszystko od podszewki, od samych fundamentów, przez cały ten przedmiot i wszystkie rzeczy, które musisz zrozumieć, tak, żeby potem sobie z tym poradzić. No ale teraz, jako że już jest ten kurs analizy matematycznej, wszystko od początku zostało tam przerobione, dowiesz się z tego kursu, czym i jak działają limy, przede wszystkim jak je liczyć, oczywiście dowiesz się wszystkiego o pochodnych, jak liczyć proste pochodne, jak liczyć pochodne złożone, czym w ogóle jest pochodna, dowiesz się, czym są całki, nauczysz liczyć się całek, nie tylko podstawowych, również przez podstawienie, przez części całek wymiernych, całek oznaczonych i masz tam szereg różnych przykładów, trochę łatwiejszych podstawowych, no i trochę takich bardziej skomplikowanych, trudniejszych. Do tego oczywiście pod każdym działem, jak to w dobrym kursie musi być, masz też zadania, które możesz sobie samemu przeliczyć i wyszlifować swoje umiejętności, zobaczyć, czy to, czego się nauczyłeś, na pewno umiesz wykorzystać w praktyce, na nieco innych przykładach. No i oczywiście od razu pod każdym zadaniem masz odpowiedzi, a gdybyś nie wiedział, jak do tej odpowiedzi dojść, no to też, tak jak w kursie maturalnym, masz dostęp do naszego serwera Discord, dostęp do specjalnej zakładki Analiza Matematyczna, gdzie będziesz mógł napisać z jakimś problemem, gdzie będziesz mógł zobaczyć jakieś ciekawe zadanko, gdzie będziesz mógł podzielić się jakimiś swoimi opiniami i cokolwiek tam napiszesz, co będzie związane z tym przedmiotem, to albo ja, albo ktoś z moich ludzi, albo nawet inny kursant na pewno z chęcią od razu ci pomoże i rozwieje wszystkie twoje wątpliwości, wytłumaczy pewne niezrozumiałe fakty. Do tego ten kurs jest naprawdę kozacki, bo praktycznie każdy dział tam został przeze mnie własnoręcznie zanimowany, zanimowany przy użyciu specjalnej biblioteki do matematyki, która sprawia, że macie takie fajne wizualizacje, wszystko macie ładnie pokazane i o wiele łatwiej jest zrozumieć takie bardziej abstrakcyjne koncepty. Nie musicie sobie już jakoś dziko tego wyobrażać w głowie, jak to tutaj śmiga, o co w tym chodzi, tylko masz fajną wizualizację na wykresie. Wiesz, że tutaj pole pod krzywą na przykład dzielimy na jakieś prostokąciki. Widzisz, jak to wszystko się scala, jak to wszystko się zmniejsza. No naprawdę, szczerze, wydaje mi się, że ten kurs jest totalnie dopierdolony. No i tak jak w każdym moim materiale, oczywiście jest to zmontowane w typowym moim stylu, że nie masz jakichś zbytnich przerw, nie ma takiego błądzenia po niczym, tylko masz faktycznie konkret, zadanko za zadankiem, wytłumaczenie jakiegoś konceptu i nie musisz oglądać jakichś dwugodzinnych materiałów, tylko większość tych tematów jest zamknięte w dziesięciu do dwudziestu minutach. No i tak jak mój kurs do matury podstawowej, wiem, że się przydaje, wiem, że jest spoko, to nie uważam, że jest takim game changerem, bo ta wiedza, która tam jest, no to jest wiedza podstawowa, uniwersalna, fundamentalna. Z tą wiedzą jest milion jakichś innych kursów, jest milion jakichś innych poradników na YouTubie, no łatwo jest tą wiedzę dostać. A jeżeli chodzi o rzeczy na studia, jeżeli chodzi o analizę matematyczną, to tutaj problem jest taki, że jeżeli już są jakieś materiały na YouTubie, to zazwyczaj one są bardzo niskiej jakości, jeżeli mowa o języku polskim. Jest ich dosyć mało, a jak już są, to są bardzo długie, mają jakąś słabą jakość dźwięku, mają słabą jakość wizualną, no i do tego większość z nich wygląda, jakby zatrzymała się w roku dwa tysiące dziesiątym. No a aktualnie mamy dwa tysiące dwudziesty piąty, no i trochę treści, które otrzymujemy, no są zupełnie inne. No i tak patrząc z mojej perspektywy, to jest kurs, z którego ja sam bym skorzystał. Bo moim największym problemem na studiach było właśnie to, że ta wiedza nie była jakaś nie wiadomo jak trudna do przyswojenia, to nie były jakieś nie wiadomo jak porąbane tematy, tylko ta cała wiedza była gdzieś tam poukrywana. Ciężko było gdzieś ją znaleźć, nie do końca wiedziałeś, co masz szukać, nie wiedziałeś, gdzie tego szukać, no i to był mój największy problem. A tutaj masz wszystko fajnie, prosto podane na tacy, no i też bardzo fajnie, elegancko i wizualnie pokazane. Oczywiście, co studia i co kierunek, jeżeli chodzi o analizę matematyczną, to program jest trochę inny, bo tutaj jest trochę tego, trochę tego, tutaj tego nie ma, tutaj na przykład to jest, tutaj tego nie ma, tutaj to jest, więc na razie w kursie są takie działy, takie działy zostały przeze mnie przerobione, ale nie mówię, że to jest stop, bo kupując ten kurs dostajesz dożywotni dostęp, możesz sobie go obejrzeć teraz, możesz sobie go obejrzeć za pięć lat, możesz sobie go obejrzeć nawet na starość, gdy nagle stwierdzisz, że chcesz sobie przypomnieć całeczki. Miejmy nadzieję, że serwer będzie wtedy stał, no ale takie są plany. A już nie jeden starszy fanatyk matematyki na tym kanale już był i z miłą chęcią oglądał moje produkcje. No i to, co aktualnie jest w tym kursie, to jest taka wersja podstawowa. To są tematy, które ja miałem na swoich studiach, to są tematy, które wiem, że na pewno będą i to jest taki fundament i taki rdzeń tego przedmiotu, który na każdych studiach na pewno będzie. No i jeżeli na większości studiów będzie jeszcze jakiś temat, którego tutaj nie ma, no to oczywiście ten kurs będzie się rozwijał i wraz z biegiem czasu będą tam się pojawiały update'y i będą dochodzić jakieś nowe rozdziały. Więc nie musisz się martwić, jeżeli czegoś nie ma teraz, to prawdopodobnie będzie później. Jeżeli chcesz zgłosić, że czegoś nie ma, no to napisz o tym na Discordzie. Dodatkowo coś, co chcę zrobić i coś, co na pewno doda fajnej wartości właśnie do tego kursu, to tak jak do matury zawsze robiłem jakieś arkusze maturalne i one w moich kursach maturalnych gdzieś tam są na końcu, to tutaj mam taki plan, chciałem zrobić coś takiego, Że właśnie kursanci będą mogli podesłać albo swój egzamin, albo egzamin jakiś ze swojej uczelni, który gdzieś tam jest na jakiejś tajnej, sekretnej bazie. I ja parę takich egzaminów rozwiążę, pokażę dokładnie mój proces myślowy, co, jak, gdzie i dlaczego, tak żebyś oprócz rozumienia fundamentów, oprócz liczenia jakichś zadanek, wiedział, jak to zaimplementować na egzaminie, jak na egzaminie takie przykłady rozwalać. No i to wszystko z tego, jak wygląda ten kurs. Jeżeli masz jakieś pytania, oczywiście wal w komentarzu. Jestem otwarty na wszelkie sugestie i szczerze, z tego kursu jestem akurat mega, mega dumny. Bardzo mi się podoba, no i bardzo fajnie mi się nad nim pracowało. Do zobaczenia!